No i dobra. Po wczorajszych zakupach w ogrodzie botanicznym przyszedł czas na posadzenie tych roślin przepięknych. Miejsca dużo nie mamy, więc też nie było łatwo wybrać, które z miejsc będzie najbardziej odpowiednie i najlepiej będą się w nim czuły. Więc mamy miejsce koło ławki, koło którego zawsze siedzimy. Dół wykopany, ziemia kupiona. Więc można teraz przystąpić do sadzenia piękności z Niemiec od pana pasjonata. Róże wyhodowane z miłości. To tutaj to mi chyba wejdzie, nie wiem, czy mi tej ziemi starczy. Ziemia do róż to powinno jej być dobrze, jednej i drugiej. Dobrze, że małe worki, to przynajmniej nie muszę dźwigać. Ostatnio jak kupiłam takie wielkie, to nie byłam w stanie ich w ogóle przetargać tutaj. Już troszeczkę o kobietach powinni myśleć. Worki wielkie robią. Czy wyjdzie? Czy nie wyjdzie? No i widać, że już tutaj... O, dobra. Widać, że ładnie już się tutaj rozkorzeniły. Puściły, kurcze, korzonki drobne. Więc powinny być ładnie. A ty tutaj. Aha, aha. Wspaniale. No to idziemy do drugiej. Teraz miejsce posiedzenia drugiej. Tutaj farment, żeby mi tutaj nie kopać dołu. Nie kopać, nie kopaj Dołów tam. Tam mieszka róża. Nie takie to proste. Jeszcze trzeba było, kurczę, włókninę tutaj przecinać, kamienie wybrać. No i jeszcze gdzieś starych domowników trzeba będzie przesadzić. No. Sypiemy resztę ziemi. Może to już będą docelowi domownicy. Tyle roślin, co już tutaj rosło. No, Karminka, nie ruszamy papiera. Właściwie folii. Małe korzonki są, to znaczy, że się system korzeniowy rozwija. Czasami nam się zdarzało kupić roślinę, która nawet jednego korzonka małego przyrostu nie miała, jak wyjęliśmy z doniczki do posadzenia. Te mają ładny system. Może jeszcze trochę podkopać. Trochę za... No i dobrze. Już kamień się pcha, żeby go na miejsce położyć. No i dobra, zaraz jeszcze kamieniami się przysypię. Te patyki to zostawimy. I koniec. Kamienie posprzątać. I jeszcze. I są w domu u siebie. Rodzina z Niemiec w Polsce. No tak. No i żeby proces był zakończony, to jeszcze podlejemy na koniec rośliny. Jeszcze zrobimy im tutaj taki dołek, żeby ta woda się utrzymała troszeczkę, żeby nie spłynęła. I podlewamy. Podlanie. I tylko mi tutaj ładnie rosnąć, bo miejsce honorowe, przy samej ławce.
I mięta też zachowana. Wyrósł taki jeden krzaczek. Mieliśmy go wyrwać. Mówię, kurczę, nie będziemy go wyrywać. Taki piękny, tak pięknie kwitnie jeszcze. Przepięknie. Jak herbatka od babci. To pachnie? Też pachnie. Zachowana, ocalona. Współistnieje sobie tutaj z pelargonią i wcale jej nie zagłusza. Pięknie się komponują razem i widzę, że są zadowolone. Jedna ładnie rośnie i druga ładnie rośnie. To znaczy, że jest im dobrze. To jest najlepszy wyznacznik. Nie chciałaś przyjść na kolanko? Nie, nie trzeba być takim sztywnym. Nic się złego nie dzieje. Karminka, dziewczynka idzie posiedzieć na ławeczce. Ojej, jaka jestem sztywna mocno. Nóżka nie chce się dobrze zgiąć. Ojej. Och, jaka jestem sztywna. Karminka po raz pierwszy na ławeczce z panią. Tak. Och, jaka jestem grzeczna. Och, jaki mam bziusek. Taka jestem grzeczna. Tak, nic się tu nie dzieje. Tak, gdzie ja jestem? Karminka, kochana. Dziewczynka. Dziewczynka. Taka dziewczynka. Taka dziewczynka? Śliczna królewna taka siedzi sobie tak. O, łapeczki, jak tutaj się wzięły. Ojej. Tak trzyma pazureczek tutaj sobie i tutaj, tak. Nóżynka gotowa do skoku. Tak. Tak. Figuś. Figuniu, chodź śliczny, chodź. Tak, ty to jesteś kanapowiec, nie. Ty na pewno byś tu nie omieszkał wskoczyć, jak już się trochę oswoisz. Tak. Fajnie tu macie. Na wolności. Tak. Tak. Tak, Figuniu też jest tutaj. Co tu, Figuniu, znalazłeś? Tego się nie je. Tak, Figuniu.
Widzisz, Carmen, jesteś wyżej. Tym razem jesteś wyżej od Figaro. To Figaro zawsze sobie tutaj pozycję podnosi, wchodząc wyżej. Pokaż, Figaro, łóżko masz czyste. O, nawet czyste. Nawet czyste. A stopek to nie ma. A stopek to nie ma. Stopki takie niezbyt się udały. Malutkie stopeczki. Tak. Dzikie zwierzęta. Dzikie zwierzęta po 2 tygodniach od wzięcia ze schroniska na paluchu. Tak wyglądają dzikie zwierzęta opery. Figaro i Carmen. Carmen Bizet. Figaro. Taki kochany Figaro. Tak, to ty. Nóżka taka, co stopki nie ma w ogóle. Ale ogonek jest puchaty. Taki ogonek jest. O, taki ogonek, taki. Puchaty. Się prezentuje tutaj brzuszek do głaskania. Figuniu, tak, dobrze ci tutaj, tak? Na słoneczku cieplutko masz. Nóżka swobodna, taka ho, ho, ho. Niby nie zależy, taka główka spuszczona, oczka się przymykają. <laughs> Idziesz, Carmen, tak bezpieczniej na ziemi. Carmen? <laughs> Carmen, gdzie ty tam idziesz do mojej nowej róży? Zwierzęta już spokojniejsze, ale pierwszy raz jak wypuściliśmy je na ogródek, to do sąsiada przeszły za ogrodzenie. I myślałam, że nie wrócą, bo dziura mała w płocie. <laughs> Nawet nie wiedzieliśmy, że ta dziura tam jest. Jak poszliśmy ze smyczami, żeby psy odebrać, to psy już były z powrotem u nas na działce. To znaczy mądre psy. Wiedzą, gdzie ich dom. A teraz już wychodzą swobodnie. Spokojne, wybiegane. Mają swoje miejsca, gdzie lubią leżeć. Już jest zupełnie inaczej. Ale dziury pozalepiane, tak? Wszystkie dziury zostały znalezione. Nie ma żadnej dziurki już, tak? Nie ma dziurki. Ale w razie co, to wiecie, jak wracać.